Chcielibyśmy zaprosić wszystkich mieszkańców Opola do rozwiązywaniu testów, ponieważ jako Fundacja Fabryka Inspiracji.pl organizujemy wielki test Opole 800, który odbędzie się 22 kwietnia w Teatrze Lalki i Aktora w Opolu. Jednakże wielki test to jest projekt, który składa się z dwóch części. Pierwsza część to testy online, które można znaleźć na stronie www.testopole.pl, a druga część to jest wielkie widowisko medialne, które odbędzie się w kwietniu.
Wszystko to jest możliwe dzięki współpracy z ekspertami, którą nawiązaliśmy jako Fundacja Fabryka Inspiracji.pl. To dzięki wiedzy wybitnych Opolan mamy bazę pytań, z których powstają właśnie cotygodniowe testy, jak i również powstanie test 22 kwietnia. I tutaj chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować wszystkim za współpracę.
Czyli zapraszamy wszystkich na stronę www.testopole.pl. Tam znajdziemy cotygodniowe pytania, cotygodniowe testy, gdzie znajdują się pytania, które mieszkańcy mogą uzupełniać, wypełniać, dowiedzieć się czegoś więcej, ponieważ nasz projekt ma na celu edukację, czyli oprócz tego, jeżeli Państwo nie znają danej odpowiedzi, w teście Państwo mogą uzyskać komentarze, dowiedzieć się, dlaczego ta odpowiedź jest poprawna. Tak jak tutaj zostało wspomniane, nawiązaliśmy współpracę z ekspertami, którzy przygotowali dla nas pytania oraz odpowiedzi, ale również mieszkańcy mogą przygotować swoje pytania, jeżeli mają własne propozycje, do czego bardzo serdecznie zapraszamy i na stronie testopole.pl jest formularz, poprzez który można wysłać nam pytanie, odpowiedź, ale i również jeżeli Państwo mają swoje zdjęcia, galerię, film, którym chcieliby się podzielić, to również do tego bardzo zachęcamy.
Czekają atrakcyjne nagrody ufundowane przez Urząd Miasta. Będą to upominki związane z obchodami 800-lecia Opola oraz specjalnie na tą okazję wydane albumy.
Tak, serdecznie zapraszamy na nasz kanał na YouTubie Opole Test. Wówczas na tym kanale można znaleźć liczne filmy, ponieważ dwa razy w tygodniu będą publikowane. Są to 5 okołominutowe odcinki, gdzie zarówno mamy wypowiedzi naszych ekspertów, którzy opowiadają ciekawe historie, ciekawostki, rzeczy, których na pewno nie wiemy o swoim mieście, a dzięki obejrzeniu tych filmów można się dowiedzieć. A na sam koniec jest sonda, czyli proszę się nie obawiać, jeżeli ktoś z nas zobaczy nas na mieście z mikrofonem. Są to ciekawostki, jest część pytań z historii, jednak chcieliśmy, żeby były różne dziedziny, czyli mamy również dziedzinę sportu, kultury, historii, różne ciekawostki dotyczące miasta, również te bardziej aktualne.
Tworząc właśnie zespół ekspercki, zadbaliśmy o to, żeby pytania były różnorodne, dlatego wśród ekspertów mamy m.in. architekta, badacza dziejów Opola do roku 1945. Mamy panią, która zajmuje się właśnie Opolem średniowiecznym. Mamy pytania z dziedziny sportu, z dziedziny kultury, muzyki. Także tutaj zadbaliśmy, żeby rzeczywiście ten przekrój wiedzy o Opolu był jak najszerszy.
Chodzi nam przede wszystkim o to, żeby sprawdzić się, przetestować ze znajomości historii Opola.
Te testy zostały przygotowane w taki sposób, żeby to nie były pytania, które są rzeczywiście jakieś bardzo trudne. Myślę, że każdy, kto ma taką podstawową wiedzę, jest w stanie na te pytania odpowiedzieć, ale jednocześnie jest część edukacyjna, są filmy z ekspertami, można sobie naprawdę wiele ciekawostek takich związanych z historią miasta i osobami, które w tym mieście żyły, przyswoić. Co przyda się na tym finałowym teście 22 kwietnia w Teatrze Lalki i Aktora. Myślę, że wielu Opolan będzie chciało przyjść, na żywo się sprawdzić i przetestować, ale będzie również możliwość przetestowania swojej wiedzy online i spodziewamy się, że też mieszkańcy Opola, którzy wyjechali już z Opola i mogą mieszkać na całym świecie, bo to jest jakby zaletą tego rozwiązania, że ktoś, kto mieszka w Stanach Zjednoczonych czy w Australii, też na żywo będzie mógł się zarejestrować w systemie i odpowiedzieć na pytania, a dodatkową zachętą jest to, że będą przewidziane nagrody, których jeszcze w tym momencie nie powiem, ale na pewno nagrodzimy osobę, która najlepiej odpowie na pytania online, taką osobę, która w sali w Teatrze Lalki i Aktora będzie miała najlepsze odpowiedzi i planujemy nagrodzić również zwycięską ekipę naszych ekspertów czy VIP-ów, którzy zostaną zaproszeni i będą odpowiadać na zadane pytania. Bliżej wydarzenia, czyli bliżej kwietnia, będziemy zdradzać te szczegóły dotyczące organizacji tego wielkiego testu, a teraz co tydzień zapraszamy na cotygodniowe testy, quizy. Zapraszam do tego, żeby je udostępniać, żeby dzielić się tą wiedzą dotyczącą historii naszego miasta.